Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Milowych Rozmów. Moim dzisiejszym gościem jest pan Tomasz Banek, wójt gminy Wietrzychowice. Witam pana serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie wójcie, chciałam zapytać, jak wyglądał rok dwa tysiące czternasty w gminie? Co udało się zrobić, a czego niestety się nie udało zrobić w poprzednim roku?
Znaczy, jeśli chodzi o rok dwa tysiące czternasty, to ja tak naprawdę swoją kadencję rozpocząłem pierwszego grudnia i od tego jakby etapu mogę tutaj zaczynać recenzję.
Mhm. Dokładnie o to mi chodzi.
Jeśli chodzi o działania w dwa tysiące czternastym, to w większości to, to działania, które podejmował mój poprzednik.
Mhm.
I ja bym bardziej się chciał skupić na tym, co ja chcę zrobić w najbliższych czterech latach i co, jaką mam ofertę dla, dla mieszkańców, dlatego że to, co było, jest już jakby zrealizowane.
Mhm.
Patrzmy w przód.
No to w takim razie co zostało zaplanowane na ten dwa tysiące piętnasty rok? Co, co w budżecie się znalazło na ten dwa tysiące piętnasty rok dla gminy Wietrzychowice?
Jeśli chodzi o budżet, który, który jest na dwa tysiące piętnasty, jest to budżet jeden z gorszych budżetów, które, które mamy, dlatego że ilość dochodów, które, które mogę zadysponować, to tak naprawdę te dochody są na poziomie bardzo niskim. Zresztą u nas w gminie nigdy one nie były bardzo wysokie, natomiast trzeba podkreślić jedną bardzo ważną rzecz. Tak niski budżet był aż cztery lata temu, kiedy w tym momencie tak naprawdę jest nałożone na nas więcej obowiązków niż to cztery lata temu. Także poziom jakby inwestycji jest bardzo niewielki, tym bardziej, że dla mnie to jest całkiem, całkiem nowa sytuacja, w której ja ten budżet tak naprawdę muszę sobie tak poukładać, aby w przyszłych latach te inwestycje były znacznie większe.
Czyli co zaplanowaliście na ten, na ten rok do zrealizowania? Czy szczególne jakieś dziedziny są, które będą w tym roku albo w przyszłych latach realizowane, inwestycje w tych dziedzinach?
Jeśli chodzi o ten rok, to przede wszystkim chcemy się przygotować do tego, żeby poukładać sobie niektóre koszty, zminimalizować zbędne wydatki. Przygotowujemy się do kanalizacji jednego z sołectw Jadowniki Mokre. Jest to największe sołectwo, gdzie rzeczywiście tam potrzeba tego, te, tej kanalizacji jest duża. Jak również będziemy przygotowywać się do organizacji, do, do zaplanowania inwestycji związanej z, z zestawem w, w sołectwie Miechowice Małe. Tam też będziemy projektować kształt tego jeziora i dzięki tym projektom przede wszystkim dowiemy się, jaki poziom inwestycji będzie, będzie podejmowany. Także ten rok jest taki bardziej, bardziej rokiem spokojnym na ułożenie sobie budżetu, na ułożenie sobie pewnych spraw na najbliższe lata.
Proszę mi powiedzieć, panie wójcie, czy są plany na ścieżki rowerowe wałami wiślanymi przechodzące przez waszą gminę? Czy są takie jakieś plany na to?
Absolutnie tak. A akurat jeśli chodzi o ścieżki rowerowe, widzę tutaj dość dużą szansę dla naszej gminy, ponieważ jak wie, wiele osób wie, gmina Wietrzychowice leży w dość ciekawym położeniu, gdzie to Dunajec wpada do Wisły, a więc zarówno wały wiślane, jak i wały na Dunajcu funkcjonują i cieszy nas to, że jest taka perspektywa, aby nie tylko na wałach Dunajca, ale także na wałach Wisły powstały te ścieżki rowerowe.
Mhm.
Mam nadzieję, że uda się przekonać tutaj województwo, żeby poszło w inwestycję związaną z mostem łączącym wał Dunajca z wałem Kisieliny, takim kładka, taka kładka y, dająca możliwość rowerzystom przejścia z jednej gminy do drugiej po takim pomoście, y, obserwując przyrodę, obserwując Dunajec. Myślę, że to będzie bardzo, bardzo atrakcyjne wtedy miejsce, które przyciągnie z osoby zarówno do gminy Wietrzychowice, jak i do gminy Gręboszów.
Ja mam takie pytanie, bo w, często właśnie Wola Rogowska jest zalewana podczas powodzi, jak to było w ubiegłym roku. Czy, czy mając na uwadze ostatnie wydarzenia, jakie, jakie były, jesteście przygotowani na to, że, że może się, mogą się one powtórzyć, jakoś zabezpieczacie te tereny, zwłaszcza w tamtym rejonie Woli Rogowskiej przed następną taką wielką powodzią, jak była w dwa tysiące dziesiątym roku w tamtych rejonach?
Rzeczywiście rok dwa tysiące dziesiąty był rokiem takim, który dość mocno e, utrudnił funkcjonowanie wielu mieszkańcom gminy. Powódź, która była, była powodzią e, bardzo dużą, bardzo rozległą. Jeśli chodzi o wodę, która weszła na tereny Woli, Woli Rogowskiej i Jadownik Mokrych, to była woda z rzeki e, Uszwica, bo tam, tam był wał, jakby nie wytrzymał i wały rzeki Uszwicy nie są na terenie gminy Wietrzychowice, więc tutaj jest nam ciężko podejmować jakiekolwiek kroki dotyczące inwestycji. Oczywiście e, współpracujemy z gminą Szczurowa, bo na, na terenie gminy Szczurowa e, będzie, e, są te wały i będziemy się bacznie przyglądać e, i tutaj czynić starania, aby nasz sąsiad, czyli gmina Szczurowa, podejmowała skuteczne działania ku temu, żeby zabezpieczyć swoich mieszkańców, czyli między innymi Wolę Przemykowską, bo to ona też była doświadczona powodzią oraz dzięki temu nasi mieszkańcy również będą, będą bezpieczni.
Czy planujecie taką ścisłą współpracę, żeby na przykład poprawić e, szczelność wałów, żeby zabezpieczyć mieszkańców przed tym, w razie gdyby woda przyszła jakoś, e, myśleliście już nad tym?
Znaczy kwestia tutaj inwestycji i kwestia wałów jest kwestią taką, że gmina sama, sama z siebie nie może inwestować w tego typu inicjatywy.
Mhm.
To bardziej województwo, to bardziej inne organy są za to odpowiedzialne i niestety trzeba powiedzieć, że środków na te cele nie ma dużo. Także tutaj trzeba, tutaj trzeba dość mocno walczyć o to, żeby te środki były akurat na nasz rejon. Pojawiła się na przykład teraz sytuacja, kiedy jest szansa, aby e, poprawić pewne odcinki wału, między innymi Dunajca, e, około milion osiemset złotych e, może być przeznaczone na, na poprawę bezpieczeństwa.
Mhm. Ym, Jeszcze przed rozmową, przed wejściem na antenę e, zapytałam Pana o sprawę oświaty. E, Jak Pan uważa, Panie Wójcie, czy, czy w Tarnowie dobrze się dzieje, w gminie Tarnów dobrze się dzieje, że te szkoły zostaną przekształcone? Jak Pan uważa? Jakie jest Pana zdanie w ogóle na temat całych tych e, zawirowań w oświacie?
Znaczy kwestia oświaty i kwestia samorządu jest tematem bardzo trudnym, dlatego że trudno tutaj winić któregokolwiek wójta, burmistrza czy prezydenta, że likwiduje czy też przekształca szkoły w sytuacji, której to państwo, subwencje oświatowe, subwencja oświatowa nie jest wystarczająca na to, żeby te jednostki funkcjonowały. Jestem święcie przekonany, że żaden wójt, burmistrz, prezydent nie poczyniłby kroków w celu likwidacji czy też przekształcenia tych jednostek nie z powodów ekonomicznych. To jest wielka tragedia dla nas wszystkich, łącznie podejrzewam z, z, z panem wójtem gminy Tarnów. To sytuacja ekonomiczna niestety i demografia powoduje, że samorządowcy y, są zmuszeni do takich trudnych rozwiązań. Tutaj jest wielka odpowiedzialność i, i musi tutaj iść za tym wielka świadomość ludzi, że takie decyzje są spowodowane tym, że albo będziemy patrzyli na budżet, na, jako, na jako możliwość zrobienia czegoś dobrego w, w gminie, czyli poświęcenia tych środków albo na cele oświaty, przeznaczenia, albo też na konkretne inwestycje służące mieszkańcom.
Często zdarza się tak, że te szkoły, które zostały przekształcone jako stowarzyszenia, czy są prowadzone przez osoby fizyczne, te szkoły niekiedy są lepiej zarządzane niż, yy, niż przez samorząd. Natomiast nie wynika to z tego, że wójt, burmistrz, prezydent nie jest gospodarny, tylko to wynika z pewnych przepisów, które tutaj akurat ze względu na kartę nauczyciela no dają tutaj dużo przywilejów akurat nauczycielom. Ja wcale się nie dziwię, że środowisko nauczycieli tutaj mocno protestuje, dlatego że każdy z nas pracując chce pracować i otrzymywać godne wynagrodzenie. A w sytuacji stowarzyszeń wiadomą sprawą jest, że to wynagrodzenie z pewnością dla nauczyciela będzie o wiele, wiele mniejsze i nie będzie to oczywiście zatrudnienie na kartę nauczyciela. Także ja środowisko nauczycieli doskonale rozumiem, ale także rozumiem doskonale każdego samorządowca, który decyduje się na to, aby przekształcić, czy też niestety zlikwidować szkołę.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję bardzo Państwu, do zobaczenia w następnym odcinku.